Chcesz dołączyć do mojego klubu w Brawl Stars? Po prostu odpal w Brawl Starsa, kliknij w zakładkę klub i tu masz znacznik klubu, po prostu wpisz go i będziesz w moim klubie. Jeszcze wymagane jest sześćset pucharków, bardzo serdecznie polecam.
Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj postaram się wbić, znaczy na pewno wbiję, dobiję właśnie te kredyty tutaj, czyli trzy tysiące pucharków. Wiem, że to nie jest jakoś dużo, ale ja niedawno zacząłem grać w Brawl Starsa, więc no... Mm, bardziej mi chodzi o kredyty niż o ten pucharki, ale pucharki też muszę wbijać, więc lecimy widzowie, bo ja mm, mm, w Brawl Starsa mm, gram um, chyba od jakichś tygodnia, nie, więc no bym powiedział, że no dlatego mam tyle pucharków, bo gram od tygodnia, ale teraz bardziej chodzi o kredyty, więc lecimy widzowie. Musimy wygrać mm, gierkę, żeby właśnie dostać, dostać te pucharki, więc lecimy. Dobra widzowie, mm, dobra, mm, walimy typa, wali, żeby on mi mnie nie, zaraz nie zabili, ale dobra. No nie, no kurde, zabili mnie znowu, kurde. Widzowie, coś nie wyszło, no bym powiedział, coś nie wyszło. Kurde, bo wszyscy są od nich, od tej drużyny, no my nie wygramy, jak ten gościu taki noob jak, nie wiem, no, no nie wiem kto. No, mm, chyba wiem kto, ale nie będę mówił. Dobra, widzowie, dobra. Odbijam się tu i lecimy, lecimy. Kurde, spieprzam, spieprzam. Spieprzam z rakietą, bo nie wytrzymam zaraz, kurde, spieprzam. Kur... Dobra, dobra. Z tym, jak, no nie rakieta, tylko miecz. Ja pierdzie, co ja gadam, znaczy, to, nie wiem, dobra. Ten szczel do szczelania. Ej, nie dostałem pucharków w ogóle. Ej, nie wiem dlaczego. A, bo ja mam... Co się odbywa? Dobra, dawajcie solo, po prostu zagramy. Um, solo lecimy, więc no dobra. Lecimy solo, bo musimy tutaj wygrać. Jak teraz wygramy, no to zarobiście, zarąbiście. No. Um, dobra. Tylko musimy, musimy raz wygrać. Um, dobra. Y, dobra. No i co tutaj? Pyk, dobra, rozwalam. Dobra, to pięknie, dobra, rozwalone. Mm, dobra. Zostało ogólnie liczba pozostałych zadymiarzy osiem. Więc osiem jeszcze pozostało. Ale widzowie, chciałbym wam przypomnieć, dołączajcie do mojego klubu. Mm, bardzo serdecznie polecam dołączyć do mojego klubu, jest mega fajny. Już dużo osób tam trochę jest, jak na to, że wczoraj zapromowałem ten, no to już jest całkiem przyzwoicie, nie? Całkiem przyzwoicie. Dobra. Mm. Widzę, że tutaj gościu strzelają się. Dobra. O kurde, dobra, wielkie starcie.
Gdzie jest ten gościu, gdzie... Pewnie, pewnie będzie zawsze tak, że po prostu będę go milion razy tutaj szukał, nie? No tak zawsze jest. Tak zawsze jest, więc dobra. Mm. Ym, gdzie, gdzie? Mm. O, dobra. Tu jest, tu jest. Witam, witam bardzo serdecznie, witam, witam. Kurde, no ja, no kurde, jakbym go walnął. Dlaczego ja tego nie kliknąłem, tego gówna? Ale dobra, mam plus osiem, więc jest, widzowie, mam to. W końcu trzy tysiące pucharków i te kredyty, dobra. Ej, bo ja nie odblokuję tej całej, dobra, nie wiem. Mm, nie, nie chcę. Dobra. Nie chcę tego kupować, bo... Eee, bo się nie opłaca, nie? Bo ja jakby gemy nie chcę wydawać, jak już to, no to jakbym miał gemy. Na razie nie mam, ale no wiecie. Dobra, ostatnią rundkę chyba sobie już pykniemy, chyba że tak przegramy szybko. To jeszcze jedną sobie walniemy, ale dobra. Um, dobra, teraz musimy się skupić ogólnie, żeby tu nie przegrać, żeby nie było. Um, dobra. Na następny odcinek, nie wiem czy na następny, ale niedługo będzie taki mega fa fajny odcinek. Prawdopodobnie z jeden na jeden, ale nie wiem czy to będzie ten o, następny. Ej, co ja zrobiłem w ogóle? No, jak na mnie to dobrze, ale będzie taki jeden na jeden, ale nie, nie mówię wam z kim, nie mówię czy wygrałem, czy przegrałem, bo już trochę nagrałem tego odcinka, ale nie cały, nie cały, więc no widzowie, ale wiem jaki jest wynik, no. Ale no, nie, na razie wam nie mówię, no tutaj musicie ten, musicie, musicie czekać, po prostu musicie być cierpliwi. Yy, musicie być cierpliwi, a tu gościowie chyba mieli w ogóle soja, ale nie wiem, nie wiem, dobra. Ja chcę tą piłkę, żeby nie było, bo ma mało H P, żebyśmy, wie, żeby mi ją, o, a może tego gościa zabiję, bo dobra, wkurzył mnie, wkurzył mnie. No nie no, zabili mnie, no nie no, po prostu uwielbiam, uwielbiam Brawl Starsa, kiedy ja mam rage'a. Ja, jeszcze mi jeden minus ten. Nie, nie, na razie nie chcę grać z widzami. Potem będę grał, ale na razie nie. Dobra widzowie, dawajcie jeszcze jedną rundkę tak naprawdę. Ej, widzowie, ja gram z widzami tak po późniejszych porach, na przykład dziewiętnasta, w takich oto godzinach gram właśnie z widzami, żeby nie było, nie? Ja o takich porach gram z widzami, mm, więc no tak to wygląda. Ym, o kurde. Tak to wygląda. No, o takich porach gram z widzami. Ym, nie wiem, no taka osiemnasta może, różnie, ale wchodźcie do Brawl Starsa, patrzcie czy ten, ale o takich wcześniejszych to zawsze nagrywam odcinki, o takich wcześniej, wcześniej, wcześniejszych godzinach zawsze odcinki nagrywam, więc no Tyle wam powiem. On nie, no on jest tutaj już, dobra. Walimy tego kita, bo, bo tutaj on mnie zdenerwował, dobra. Mm, łatwo, dobra. Ja teraz mogę sobie troszkę spieprzyć. Dobra, dobra, jak na spoko... O nie, o nie, dobra, spieprzamy, spieprzamy. Nie, nie, no kurde, wiedziałem, ta bomba jest taka głupia. Ale dobra, widzowie. O, plus dwa pucharki, więc nie najgorzej. Widzowie, to było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Odblokowaliśmy te kredyty, więc to było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pa, pa!